Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na początek zacznę od tego, że żona dzisiaj mnie zaatakowała mieczem piankowym. Yy, za bardzo nie oberwałem, natomiast podsunęło mi to doskonały pomysł. Te miecze już zapewne znacie, natomiast nie znacie ich w takiej odsłonie. Tutaj jest polimerowy rdzeń na około dwadzieścia pięć centymetrów, a tu jest wolna, pusta pianka. Myślę, że jest to lepsza alternatywa dla tych mieczy, które co prawda są bardzo popularne na Allegro, natomiast przez swoje gabaryty bardzo zwalniają ruchy, są giętkie. Natomiast ten jest sztywniejszy, jest delikatniejszy przy uderzeniu. Także uważam, że idealnie nadaje się do każdej sali treningowej, gdzie ćwiczysz sztuki walki lub po prostu jeśli chcesz, aby twoje dzieci bezpiecznie walczyły na miecze.